Cierpliwość, cierpliwość, żebyśmy mieli tutaj tych podań, hop, hop, wymieniać dużo. Trzeba walczyć, zapierdalać po prostu całe 90 plus.
Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Wiem, że nie mogliście się doczekać kolejnego odcinka, ja również. Wiem, że nie mogliście się doczekać kolejnego vloga meczowego, ja również. Więc dzisiaj mecz wyjazdowy, dużo emocji, dużo bramek, czyli to, co lubicie najbardziej. Nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, dać łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. W komentarzu napiszcie, który moment odcinka był według Was najlepszy. Nie przedłużam, zapraszam Was do oglądania dzisiejszego odcinka.
Dawać, już się ubieramy. Starać się doprowadzać do tej sytuacji na boisku. Jeżeli już mamy piłkę, to niech oni kurwa wracają dupę z tyłu, a my cierpliwość, cierpliwość. Szukać sobie zagrań, nawet takich, jeżeli tutaj ma Seba piłkę i wyjdzie, strzela młodszy, to niech dostanie tą piłkę, niech zgra, bo zaraz gość zawęzi jeden czy drugi i się zrobi większa przestrzeń do podania, czy do boku, czy do wprowadzenia piłki nawet na ścinającego tutaj strzelam kaca, czy inną dziesiątkę. Więc cierpliwość, cierpliwość, żebyśmy mieli tutaj tych podań, hop, hop, wymieniać dużo, bardziej szukać właśnie tych zagrań, niż pierdolenie gościa tu czy tu, bo tu jest na minę, to najlepiej do presu dla drużyny przeciwnej. Jak Żobi łapie piłkę w naszym polu karnym, to od razu jest odjazd wszyscy w górę. Trzeba walczyć, zapierdalać po prostu całe 90 plus. Dawaj.
Pokazać mądrość. Mamy dobrą drużynę, doświadczoną drużynę, więc to pokazać na boisku. Nie wchodzić w dyskusję w żaden sposób z nimi, nie iść w ich grę. Dawać pany, za zdrówko i za zwycięstwo. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Strona robi ci różnicę? Nie. Nie. Patrzyłeś na stronę czy coś?
No i moi drodzy, mamy pierwszy gwizdek sędziego, a wraz z nim od samego początku głośny doping kibiców gospodarzy. Pierwsza moja indywidualna akcja i przeciwnik zatrzymuje mnie faulem. Zderzyliśmy się kolanami i chyba nawet przeciwnika bardziej bolało niż mnie. Tutaj widzicie krótkie rozegranie naszego rzutu wolnego i troszeczkę przeszkodził nam w tym wszystkim zawodnik, któremu wcześniej została udzielona pomoc, więc pierwszy drobny błąd sędziego, ale przyznał się potem pan sędzia, że popełnił błąd, więc za to bardzo szanuję.
Graj, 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 graj.
I mamy pierwszą dogodną sytuację do strzelenia bramki i Kacper Rączka, nasz napastnik, wykorzystuje ją i mamy wynik 1-0.
Nic się nie stało! Orzełek, nic się nie stało! Nic się nie stało! Orzełek, nic się nie stało!
I mamy też mój pierwszy strzał w tym meczu, niestety niecelny, ale jakby troszkę lepiej piłka naszła, mogłaby być z tego fajna bramka. W tej sytuacji tak liczyłem, że Kacper mi da, jak poszedłem na obieg, ale no niestety nie zauważył mnie, nie słyszał mnie, a mogła być to moja dogodna sytuacja do strzelenia bramki.
Tylko Orzeł nasz jest! Sialalo,
W tej sytuacji moim zdaniem dochodzi do zagrania piłki ręką przez przeciwnika i powinien być rzut karny dla nas, ponieważ było to w polu karnym przeciwnika, lecz sędzia stwierdził, że nic nie widział. W tej sytuacji mieliśmy trochę szczęścia, ponieważ po błędzie naszych obrońców napastnik drużyny przeciwnej mógł strzelić bramkę wyrównującą, lecz na nasze szczęście nie trafił on w światło bramki.
No i mamy sytuację, która moim zdaniem była najładniejszą sytuacją stworzoną przez naszą drużynę i wykorzystaną w dzisiejszym meczu, czyli mój odbiór, potem pójście na obieg, wejście w pole karne, wyłożenie piłki idealnie na 11 metr do naszego zawodnika, no i nie pozostało mu nic innego jak spytać się bramkarza, w który chce dostać. Lewa strona, boczna siatka i mamy 2-0 dla nas. Niestety bardzo szybko po strzelonej bramce drużyna gości wychodzi z atakiem, prosto padła piłka do skrzydłowego i ten w sytuacji sam na sam z Ziobim mija go i do pustej bramki strzela i mamy bramkę kontaktową na 1-2. I mamy kolejną sytuację dla naszego zespołu, w której to nasz napastnik wychodzi sam na sam. Obrońca próbuje go dogonić, lecz na jego nieszczęście mu się to nie udaje i nie pozostaje mu nic innego jak sfaulować naszego napastnika. Stąd rzut karny dla nas, którego pewnym strzałem zamienia Pancho i mamy wynik 3-1 dla nas.
I kolejny kontratak naszej drużyny. Tym razem szedłem na obieg, lecz tej piłki nie dostałem. Nasz skrzydłowy wykorzystał to, zszedł do środka i strzałem po długim słupku strzelił bardzo ładną bramkę i wynik spotkania 4-1 dla nas. A tutaj moja mamuśka z tatą i z wujkiem, czyli moi wierni kibice. Tutaj groźna sytuacja przeciwnika, lecz moja dobra gra w obronie i zablokowanie strzału, który mógł skończyć się groźnie i bramką kontaktową dla przeciwnika.
Do niego! Jedź, jedź, jedź! Ej! Ej!
No i niestety rzut rożny, czyli mocna broń zespołu gospodarzy i tracimy bramkę i wynik na tablicy to już tylko 4-2 dla nas.
Ej, no kurde! Kurwa, piłkę jest! No przestań, kurwa, bo to już...
A teraz widzicie sytuację, w której cały zespół gospodarzy domagał się rzutu karnego, lecz moim zdaniem czyste zagranie. Jeżeli chodzi o rzut wolny na środku boiska, mógłby to sędzia gwizdnąć, ale na rzut karny zdecydowanie za miękkie.
Patrzy na piłkę, w ogóle fauluje go, nie wymija go kurwa z przodu.
A teraz creme de la creme Ligi Okręgowej, czyli czyściutkie, jak sami zresztą zobaczycie w powtórce, zagranie i czyściutki odbiór naszego obrońcy, a sędzia w tej sytuacji gwiżdże karnego z kapelusza. Zresztą ocencie sami, czy waszym zdaniem powinien to być rzut karny, czy nie.
To było w linii takie, że miał przed, nie?
Właśnie.
A rzut karny pewnie wykorzystuje gracz drużyny gospodarzy i mamy już wynik tylko 4-3 dla nas, więc końcówka zapowiada się ciekawie. A tutaj widzicie żółtą kartkę dla mnie za opóźnianie gry, gdzie moim zdaniem wybicie piłki szpicem na odległość pół metra nie powinna być karana żółtą kartką, ale to jest tylko moje zdanie, dajcie znać, co wy myślicie. I mamy ostatni gwizdek sędziego, koniec meczu, dużo bramek, dużo emocji, ale na szczęście 3 punkty zostają z nami, możemy wracać i dopisać do ligowej tabeli kolejne punkty dla naszego zespołu.
Dobrze, dobrze.
Widzowie, koniec meczu, wygrywamy, choć troszeczkę się męczyliśmy w końcówce. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, dużo bramek, dużo emocji, to co lubicie najbardziej. I co, widzimy się na następnym odcinku za tydzień. Dajcie znać, co można poprawić, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało w komentarzach i zapraszam Was do następnego odcinka, pewnie już wkrótce. Siema.